Siemane maneczko, z tej strony Klenkuś Bękuś, a dziś nagramy odcinek. Pod koniec będzie dziwny fail, w sensie to nie był fail, ale takie dziwne trochę było. I no i chcę wam to nagrać, bo ogólnie to jest taki funny moment trochę. Sobie zobaczcie y, tą rundę, jak grałem z y, kolegą. Całą sobie rundę. Patrzcie. I jakby co, y, zmieniłem konto, bo mój kolega Ym, bo mój kolega mi dał konto i teraz po prostu mam siedem tysięcy pucharków. Ma Crowa, Spike'a, no. Tutaj słabo, bo mogłem jednak wziąć te Power Cubesy, ale nie wziąłem jej. Trochę zwaliłem. I tutaj go nie zabiję. On mnie zabije. Tutaj mojemu koledze powiedziałem, żeby uciekał, bo El Primo. I zobaczycie zaraz, co się tam stanie. Patrzcie, jaki tutaj jest. Się tutaj nawalają. I patrzcie na mnie. I <laughs> wsiadłem trzy. Nie no, to nie było też takie pro, ale nawet fajne. To niedługo będzie koniec. Hmm, znaczy nie za niedługo. Ten Barley i ten Tick zginą. Bo ja ich dojadę. I się troszkę bałem, że zginę od niego. Tutaj mój kolega zabił ten, ale się trochę bałem, że zginę. A nie zginąłem. I zaraz długo będzie. Zaraz będzie taki fail. W sensie to nie jest fail, ale to takie lol. Będę się bił z tym El Primo i zobaczycie, co się stanie. O, teraz. I patrzcie. Pff. No, takie X D. No, i to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć wam w tym odcinku. No i e, zostawcie lajka i suba, jeśli podobał wam się ten film. Zostawcie tu, znowu łapka i suba. No i siema.